A samochód?
Już będą u nas.
<laughs> Wszystko musi być podzielone.
Tak nie wygląda tak jak Michał, a jednak
A się tak rusza.
Świata. Jeszcze raz przypominam i zachęcam, szesnasty, siedemnasty.
Jednej chwili z przyjaciela mógł stać się takim potworem.
Musimy mu pomóc. Niech centrala pośle...
Z Lidla.
Pieczywko.
Też z Lidla.
Pewnie wydał ma...
Co ty powiedziałeś?
Ile dup mam u ciebie spędzić?
No, zanim reszta wejdzie, chodź podniesiemy to szybko.
I co, dasz radę? Prawie jak na siłowni twojej.
dziesięć trzysta siedemdziesiąt.
Brawo!
Ja myślę, że będzie Będzie więcej.
Dobrze jest.
Gratuluję.
Dobrze jest.
Bardzo dobry wynik i będzie...
Jesteś tu, blisko tak, blask twych oczu.
Krzesło, za krzesło! Co? Zamawiałeś coś? Pizzę?
Skalujący post odnośnie ludzi, którzy stoją na pikietach antyaborcyjnych.
Jak myślisz, skąd się...
Niestety pogoda zaczęła się zmieniać.
Górki zawsze mnie cieszyły i bukszpan, kwiateczki to było moje hobby, jakby to mówić. Ta pasja się zaczęła w dwa tysiące siódmym roku na działce. No, zrobiłem sobie
Udomowienie zbóż.
Lowi.
Udaje.
Szwedzkie smakołyki, pomyślał sobie, a dlaczegoż to...
To tak zwane przetchlinki, za pomocą których larwa oddycha.
Nieba kres, pieśni śpiew.
Demonstrację. Zaparzę herbaty. Przepraszam na chwilę.
Ale już. I dawał nam jeszcze przykład.
Nigdy jeszcze Puszcza Niepołomice nie zdołała awansować do najlepszej czwórki. Trzy razy była w ćwierćfinale, trzy razy odpadała. Żukow, Cholewiak. Wielkie doświadczenie Mateusza Cholewiaka.
To come to an agreement and stop this brutal, brutal conflict. It's not going anywhere, Brett. It's not going to end anytime soon.
Dniu moje najserdeczniejsze życzenia.
Zapraszam wszystkich na
Играет очень мал- маленькую роль. То есть здесь
To doprecyzuje już porozumienie techniczne. Najpierw ukraiński parlament.